Dożynki w Krzesku trwają już od stu siedmiu lat. Wiadomo, nigdzie nie ma takiej imprezy, jak jest w Krzesku. Dla wszystkich mieszkańców Krzeska jest to impreza rodzinna, gościnna. Wszyscy się bawią, śpiewają, wszyscy pamiętają swoje piosenki, bo jak się okazuje, to w każdej rodzinie jest ktoś, kto należał do dożynek. A części artystyczne mają swoją już tradycję, bo wychodziliśmy wieczorami na próby i to było dla nas wszystkich najważniejsze. Wtedy były śpiewy, wracanie nocne do domu z cichym pozwoleniem rodziców i młodzież się bawiła całą imprezą.
Krzeskie Dożynki dwa tysiące dwadzieścia pięć. W tym momencie tańczy zespół pieśni i tańca Niwa. E, Ja jestem w roli podwójnej tutaj dzisiaj jako mieszkaniec Krzeska i były dożynkowiec. Bardzo przeżywam występy naszej młodzieży. Z drugiej strony jako szef samorządu jestem niezwykle szczęśliwy, że do krzeskich dożynek możemy dołączyć gminne dożynki. Jest to święto samorządu, święto rolników. Nasze dożynki przyciągają nie wielkimi gwiazdami, które ze sceny za kilkadziesiąt tysięcy są w stanie porwać ludzi do tańca, ale przyciągają prostotą, taką piękną wiejskością ludzi, którzy tutaj żyją.
Dożynki są szczególne, nie takie jak w innych gminach, bo tutaj dożynki organizują sami mieszkańcy i grupa młodzieży. Ważne jest, żebyśmy pamiętali o naszej tradycji. I oczywiście ta oryginalność tych dożynek przyciąga bardzo, bardzo wielu chętnych do oglądania, ale też do świetnej zabawy.
Dożynki to taka tradycja w Krzesku od lat. Wspólnie bawimy się, śpiewamy, tańczymy.
Nigdy nie było problemu z jakimś zaangażowaniem, z jakąś prośbą, nie było jakiegoś negatywnego odzewu. I, i, i nie chcę się nawet iść do domu teraz, bo to, co się dzieje, to, co widać, to, co słychać, jest bardzo budujące, jak się ludzie jednoczą, jak razem działają, jak razem chcą być i chcą działać dla innych, bo widzą, że to przynosi wymierne owoce w ich życiu, i też dla społeczności tutaj lokalnej i gminnej.
Ja zawsze z takim dużym sentymentem wracam do Krzeska i muszę powiedzieć, że jak już widzę wieżę kościoła, to zawsze mocniej serce zaczyna bić. Miło się patrzy, szanowni państwo, jak ta wspólnota krzeska się rozwija.
No jadąc dzisiaj do Krzeska, przekraczając tylko granicę gminy Siedlce, widzę wszystko pokoszone, zebrane, trochę jeszcze belek słomy na polu jest i myślę, że to świadczy, że rolnicy są bardzo pracowici, zaradni i dzisiaj i msza, i ta uroczystość to jest podziękowanie dla rolników.
Wielkie dobrodziejstwa nas spotykają. To, że dzisiaj spotykamy się, aby wspólnie celebrować święto rolników, cieszyć oko tym pięknym wieńcem, chlebem, tymi pełnymi kłosami, tą wspaniałą pogodą, która nie jest mocno słoneczna, jest wietrzna, miła. W obecności tak wielu zacnych gości, w obecności tak wielu mieszkańców. Serdecznie dziękuję za przygotowanie tej uroczystości. Chylę czoła przed wszystkimi, którzy zaangażowali się w tę pracę i życzę wszystkim Państwu wspaniałej zabawy dzisiaj.
Sam brałem udział w dożynkach od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, więc to już dwadzieścia osiem lat temu, więc, e, pewnie nie będę obiektywny, ale zaryzykuję i powiem, dla mnie to są najlepsze dożynki w Polsce.